Co jest dla ciebie największym źródłem stresu, albo co jest tym konkretnym źródłem, który spowodował to konkretnie napięcie, to możesz go zniwelować też i im, im bardziej się dowiesz, gdzie cieknie, no to jak zakleisz, to przestanie cieknąć, nie?
Rząd. No. Najlepiej było rozpierdolić Sejm, tak? Premier Izraela, albo nie wiem, Kaczyński, jakby przyszedł do ciebie.
Tak? Okej. Słuchaj, życzyłbym, żeby każdy z takich ludzi trafił na takie rzeczy, na takie, do takich miejsc, bo kto wie, jakie miałoby to skutki.
Mhm.
Czy bym przyjął? Słuchaj, tak jak, jak ci powiedziałem, nie wiedziałem, kto to jest. Jakby przyszedł. Dla mnie, do mnie przychodzi, do mnie przychodzi klient, pacjent, który ma problem i ja pracuję z problemem.
Pewnie się.
Łączyć tych palców, to może oznaczać, że masz, że te dwa mięśnie są po prostu nie w pełni sprawne.
Mhm.
Jeśli są nie w pełni sprawne, to są w stresie. A ze względu na to, że w zasadzie czterdzieści dwa mięśnie mamy na ten moment połączone z narządami, z meridianami, to wiemy, że akurat te dwa mięśnie są odpowiedzialne za stan trzustki.
A kiedy w ogóle pomyślałeś o tym, żeby się zająć już tak zawodowo masowaniem?
Masowaniem w zasadzie w momencie, w którym mi to było potrzebne, bo sam miałem rwę kulszową, jak miałem dziewiętnaście lat i sportowo sobie rozwaliłem kręgosłup. No i dostałem informację, że w zasadzie bez operacji nie ma opcji, nie? A ja trenowałem parkour, trenowałem taekwondo, no to wyobraziłem sobie siebie potem ze śrubami w kręgosłupie, no to, to mocno się zaparłem, że no nie ma takiej szansy, co nie? Yy, traf dziewiętnaście.
O ile miałeś lat wtedy? Teraz ile masz?
Yy, dwadzieścia osiem.
Czyli cała twoja przygoda to jest już dziewięć lat, tak?
W zasadzie tak.
Takiej drogi w stronę, jak ty byś to nazwał, holistycznego masażysty?
No, to jest dobra nazwa, bo w zasadzie od tego wyszło, nie? Jakby mi masaż postawił na nogi, bo trafiłem na fizjoterapeutę, który po prostu mnie masował yy, i dał mi do zrozumienia, że ja mniej więcej yy, rozumiem ciało, bo sam sobie po prostu tam potem strzelałem kręgosłupem po tych masażach, mówi: stary, super to robisz.
Hmm? Niektórzy sobie strzelają, to tylko raz w życiu mogą sobie strzelić.
Yy,
<laughs>
trochę tak, nie? A on po prostu spojrzał na mnie i zobaczył, jak ja to robię. Ja się zapytałem w ogóle, czy to, co ja robię, jest okej. On mówi, że, że co ja robię, jest super i jak dobrze to czuję, to, to mam sobie tak robić, to będzie pomagać. I tak naprawdę z tej rwy kulszowej, czy tam przepukliny lędźwiowej on mnie wyciągnął w ciągu pół roku samymi masażami tak naprawdę.
Mhm.
No to to mi dało do zrozumienia, że, że masaże są czymś jakby ciekawym, nie? Że to może faktycznie pomagać.
A i to mówisz o takim teraz masażu stricte fizycznym, że powiedzmy mięsień jest napięty, okej, go pomasujemy, on się rozluźni.
Mhm. Tak.
Ale ja po iluś latach jakby już rozumiem, że to nie o to chodzi, nie? Że po prostu fizyczny kawałek mięcha, materii, wiesz, jest, coś z nim się stało, trzeba go, wiesz, i już wtedy twoje, twój człowiek będzie dobrze pracował, tylko że to znacznie coś głębszego, nie?
Wiesz, kwestia jest tego, dlaczego w ogóle mięsień się spiął.
Aha.
I tutaj się zaczynają ciekawostki, bo teraz wiem, że to generalnie chodzi o stres.
A źródeł stresu jest mnóstwo, więc jak dojdziesz do tego, co jest dla ciebie największym źródłem stresu, albo co jest tym konkretnym źródłem, który spowodował to konkretnie napięcie, to możesz go zniwelować też i im, im bardziej się dowiesz, gdzie cieknie, no to jak zakleisz, to przestanie cieknąć, nie?
Rząd. No. No, najlepiej było rozpierdolić Sejm, tak?
No a co potem? <laughs> Najlepiej by było żyć w zdrowym społeczeństwie.
Tak jak World Trade Center tam wybudować, coś, wiesz, jakieś centrum kultury, nie wiem, świetlicę społeczną.
No ale to też jest dobry przykład, bo jakie są konsekwencje tego, tego że World Trade Center runęło? No, takie niewielkie w sumie, nie?
To zbudowali coś większego, nie? Ktoś tam zarobił na odszkodowaniu ponad.
Ktoś zarobił na odszkodowaniu i powiększyła się kontrola, więc w sumie już nie można sobie latać bez...
Ale to oni sami zrobili. A gdybyśmy my rozpierdolili Sejm, to by nie było to samo.
Aha. No dobra, tylko pytanie, co potem?
Czekaj, bo jesteśmy w takim klimacie, wiesz, za takie słowa ja już będę terrorystą.
Tak myślisz?
Może planujemy rozpierdolić Sejm?
Planujemy?
Nie, nie, no ja to powiedziałem hipotetycznie, ale żyjemy w takiej rzeczywistości, zwłaszcza w kontekście tego w ogóle, co, co, co się dzieje wokół nas, że no może uważajmy bardziej.
Dobra.
No ale gdybyśmy rozpierdolili Sejm...
Ale wracają, ale wracają, wracając do uważności.
<laughs> No.
<laughs> Wracając do uważności, to to w zasadzie by była kwintesencja do tego, żeby się nie spinać, nie? Eee, bo pod względem holistycznym w zasadzie, dopóki jesteś uważny na to, co dostajesz, czemu jebać?
Czyli zawierasz to w haśle jebać system. W sensie, no olać. Mieć wyjebane.
Eee, być dwa kroki przed najlepiej.
Aha.
Nie? Tak, żeby on na ciebie nie wpływał, ale też żebyś nie musiał się z nim szarpać. Bo to jest stresujące.
Hmm. Czy spółka z o o? Czy coś jeszcze lepszego?
Niezły pomysł.
Komandytowa z o o.
Eee, niezły pomysł. Najlepiej zwolnione, zwolniona z V A T u. <laughs>
No powiedzmy, bo też gadamy o tym, ty jesteś w tej organizacji e, Brater, w której ja też zresztą jestem.
Tak.
E, nie wiem czemu tak jakby nie mówię to w takim języku, że jesteśmy, no tylko to, o, jesteś tym. No w sumie też jestem. Natomiast e, jak ty w ogóle tam e, trafiłeś przez...
Eee, ja trafiłem tam w zasadzie... Yy, czekaj, przypomnę sobie, bo jestem tam praktycznie od samego początku.
Mhm.
Jak tylko usłyszałem, że coś takiego jest, a ja wtedy żyłem sobie na wybrzeżu Polski i w zasadzie wokół siebie nikogo nie miałem. No i to był ten moment, kiedy zaczęła się, zaczął się temat wojenny. E, tak jest, no.
Czyli Ukraina, dwa tysiące dwudziesty drugi.
I moim pierwszym pomysłem było, kurde, no gdyby to faktycznie był temat wojenny, no to ja bym chciał mieć wokół siebie ludzi, którym ufam, nie?
Mm.
Czyli takich braci. No i w sumie powiem Ci, że nawet nie wiem, jak szukałem, ale chyba zobaczyłem, e, chyba to się stało od razu po tym wystąpieniu Kuby Kuśpita i w Sejmie, w Sejmie.
W Sejmie czy gdzie to było? W Sejmie.
Mhm. Tak, bo ja to oglądałem na żywo wtedy.
A, czy byłeś na sali?
E, nie, na żywo w sensie w, ze, e, ze streamu. Na żywo ze streamu. E, I albo zacząłem go śledzić dalej, Albo yy, jakoś potem po prostu jak go zaobserwowałem, to zobaczyłem, że to robi, nie? Yy, no i spodobało mi się to, co mu mówi, trafił do mnie.
To jak wtedy już mówił o Sejmie, to już wtedy były jakieś struktury? Jak w Sejmie był?
Yy, wiesz co, wtedy już na pewno funkcjonowało Stowarzyszenie Bronimy Munduru, więc ja chyba pod, gdzieś tam po szlaczku stowarzyszenia chciałem zobaczyć, co on faktycznie robi.
Mhm. Mhm.
I gdzieś tam potem wokół niego trafiłem do tego, że, że faktycznie braterstwo są założone. Yy, no jak to zobaczyłem, kurde, super, nie?
Czyli lubisz śledzić ludzi ogólnie?
Wiesz co, jak mi...
Tak wiesz, co, co ciekawego wokół nich się dzieje.
Yy, bardzo lubię otaczać się ludźmi, którzy mnie inspirują w ten sposób, nie?
Hmm.
I robią coś, co, co czuję jako mocne. Więc to jak najbardziej.
No ciekawe właśnie, że ktoś może być taką ikoniczną osobą, która jest w pewnym sensie troszkę instytucją i oprócz tego, że mówi, to e, faktycznie można tam znaleźć, nie? Jakieś rozwiązania. No i co? E, trafiłeś, e, nie wiem, spotkaliście się, czy, czy już był Discord? Jak to wtedy wyglądało?
Yy, na początku był Discord. Yy, przyszedłem sobie przez tą pierwszą weryfikację, porozmawiałem sobie z Anetką, bardzo fajną po prostu babką, na temat tego, co robimy.
Mhm.
Ja powiedziałem, że masuję i że w sumie robiłem filmy. Ona powiedziała, że jest robiony serial. Tak trafiłem do Korporacji Światło, na której się zresztą w premierze spotkaliśmy.
A, no tak, faktycznie, no.
I faktycznie z Kubą poznałem się już wcześniej na jakimś tam jednym ze spotkań, bo akurat byłem w okolicy Śląsko, a potem się jeszcze spotkaliśmy na zjeździe Korporacji Światło. Więc tak naprawdę
Czyli z ciebie jest filmowiec, masażysta, preppers.
Preppers?
Kto jeszcze? Podróżnik?
Hamakers.
Hamakers?
No, absolutnie.
Ej, spoko, to jest to miał być hamakerski.
To jest mistrzostwo świata. Słuchaj, w plecaku masz najwygodniejsze możliwe miejsce, które możesz sobie rozwiesić wszędzie, gdzie są dwa drzewa. No, jest...
Czyli podróżujesz przez życie z jak najmniejszym bagażem. Taka jest <laughs> recepta na życie.
Yy... Jak podróżuję, to tak. Jak podróżuję, to tak.
Aha, spoko, spoko.
No.
A, ale sprzętu elektronicznego nie, nie potrzebujesz ze sobą?
Yy, nie, no wiadomo, telefon, komputer to w zasadzie nie potrzebuję jakoś szczególnie, poza tym, żeby mieć kontakt z tym, co robię.
Mhm. Nie.
Yy, ale nie jestem od niego zależny. Tak pod tym względem zupełnie.
A już w ogóle ja tak wpadłem do ciebie e, jak torpeda, nie wiem, czy pamiętasz, tam parę tygodni temu. No bo ogólnie wychodzę z takiego założenia, że wiesz, to co ja robię jest ograniczone tym, kim jakby jestem, nie? Jak już czuję, że jest jakaś ściana, no to muszę się e, troszkę ja sam rozwinąć. E, I w tym kontekście to, co ja robię, jest związane z dużymi emocjami, ze stresem, z różnymi konfliktami. E, I mówię, kurde, jak ja będę też projektował na świat twoje traumy, to tym bardziej, wiesz, mając jakieś zasięgi, czy będąc w jakichś organizacjach, ja mogę tam nieźle namieszać swoimi własnymi problemami. I mówię, kurde, fajnie, że, że widzę, że to się zajmuje tymi wewnętrznymi sprawami człowieka, nie? Jakby jego tej esencji, które później się przekładają no, na takie czy inne skutki, w zależności od tego, na jakim kto jest no, stanowisku, pozycji w społeczeństwie. Taki Netanyahu na przykład, jakby wpadł na masaż, przyjąłby go, przyjąłbyś w ogóle?
Mhm. Jeszcze raz, co?
Takiego Netanyahu.
Na szczęście nie wiem, kto to jest.
Premier Izraela?
<laughs> Tak?
Albo, nie wiem, Kaczyński, jakby przyszedł do ciebie?
Okej. Słuchaj, e, życzyłbym, żeby każdy z takich ludzi trafił na takie rzeczy, na takie, do takich miejsc, bo kto wie, jakie miałoby to skutki.
Mhm.
E, czy bym przyjął? Słuchaj, tak jak, jak ci powiedziałem, nie wiedziałem, kto to jest. Jakby przyszedł. Dla mnie, do mnie przychodzi, do mnie przychodzi klient, pacjent, który ma problem i ja pracuję z problemem.
Pewnie się.
Jeśli człowiek jest zestresowany przez to, że się boi i przez to musi się bronić, a przez to musi atakować,
Mhm. Dokładnie, to jest tutaj ta kwestia, nie?
to jak się zrelaksuje, to może przestanie, wiesz, więc
Taki Kaczyński, on kontroli musi mieć nad wszystkimi, wiesz, haki w szafie przeglądać codziennie.
myślę, że boi się ogromnie, co nie?
Mhm.
Bo podejrzewam, że nie mieszka w bloku i nie ma fajnego widoku, tylko pewnie mieszka w miejscu, które jest, no właśnie.
Go broniło kilkadziesiąt radiowozów, jak trzeba, albo nawet setki.
Zobacz, ile to musi być, jakie muszą być środki ostrożności zapewnione, żeby człowiek się przestał bać, a prawdopodobnie i tak nie przestał, nie? Więc fajnie by było, gdyby taka osoba na takim stanowisku, która podejmuje takie decyzje, mniej się bała, a więcej na przykład była odważna albo odpowiedzialna.
Mhm. To jest kwestia y, ciała, tak? Kwestia mm, czego?
Ciało jest y, fajnym narzędziem do tego, żeby, żeby sobie z nim pracować, czyli poprzez ciało można pracować y, z tym, jak się czujesz, y, i z ciała można wyczytać, mówiąc trochę, trochę w cudzysłowie, y, co tam się dzieje w środku, nie?
Kwestia... Mhm.
Y, akurat ja pracuję też metodami kinezjologii energetycznej, która, się, która bazuje na kinezjologii stosowanej, a ona łączy bezpośrednio mięśnie z organami, z meridianami przy medycynie chińskiej, a medycyna chińska jest na tyle szeroka, że ona opowiada, nie? Jeśli masz mięsień połączony z meridianem, to wiadomo, jakie emocje mogą być z tym związane. I w ten sposób łączysz to już taką logiczną całość.
Mhm. Taki system kontrolny e, ciała, tak jak diodki w samochodzie, to te punkty, sprawdzanie ich napięcia.
Diodki w samochodzie to byłby ból.
Ból?
<laughs> Jak boli, to coś się dzieje, nie? Czyli pojawia się diodka.
Mhm.
No i możesz wziąć przeciwbóla, czyli wykręcić diodkę, a możesz sprawdzić, może być ostrzegawcza, a możesz sprawdzić, dlaczego boli i dojść wtedy po, do kłębka, nie?
Może być ostrzegawcza jeszcze, żółta. Mhm.
Bo wtedy to będzie ta diodka właśnie.
Czy nie tylko wiesz, że boli, ale możesz się dowiedzieć dlaczego?
Yy, możesz, trochę metodą prób i błędów, tak działa medycyna chińska.
Mhm.
Yy, w kinezjologii sprawdzając po prostu testem, czyli testując mięśnie konkretne, wiesz, dlaczego je to robisz, więc możesz się dowiedzieć, co ewentualnie pomaga. W kinezjologii fajne też jest to, że od razu, kiedy masz ten stres, który znajdziesz, możesz go yy, zrównoważyć, czyli szukasz możliwości równoważenia i wtedy wiesz dlaczego.
Mi kiedyś tak zaimponowało na tym poletku, którym kiedyś się bardzo interesowałem, czyli rozwoju miast, że są osoby, które zajmują się akupunkturą miejską.
Mhm.
Wyobraź sobie faceta, który chodzi po mieście, tam patrzy, patrzy i na przykład diagnozuje, brakuje, nie wiem, właśnie Domu Kultury, albo tutaj jest popsuta kanalizacja, tu jest pani wkurwiona, tutaj mieszka na nią architekt, który się stresuje, to miasto się źle rozwija, trzeba temu gościowi nie wiem, zmienić dietę. No, no tak trochę przesadziłem, ale ktoś to po prostu szuka, wiesz, jakiejś dużej organizacji, tak? Albo nawet w mieście miejsca, od którego się rozchodzi, wiesz, jakiś większy problem, nie?
Mhm. I to ma jak najbardziej prawo działać w ten sposób. Wiesz, yy, ciało to jest system.
Mhm.
Już.
Wszystko jest systemem.
System fizjologii, system układu nerwowego, system układu płynów, system układu krwionośnego i tak dalej.
Państwo, korporacja, firma.
I to się wszystko będzie rozrastało, bo to już w jakiś sposób funkcjonuje, coś na coś wpływa i tak naprawdę biorąc pod uwagę jakby taką fraktalność tego wszystkiego i hologramy, holograf, hologram oznacza, że w małej części znajduje się wszystko, nie?
Fraktalność, dokładnie.
Tak samo fraktal, że im większe, tym bardziej jakby to jest w sumie takie samo. Więc teoretycznie rzecz biorąc, to ma prawo tak funkcjonować i wiem, że w kwestii organizacji możesz tak samo to diagnozować jak na poziomie, jak na poziomie ciała.
Mhm.
Jeśli organizacja ma na przykład duży zasób, yy, kota, przepraszam, yy, ale właśnie się obudził i chyba przestało mu się podobać.
Ja tu... No, mi się podoba, uciekł.
Nie, już uciekł. Właśnie uciekł. Przez ten cały, przez ten cały czas go głaskałem.
Może do mnie idzie.
Tam jest.
Mhm. No.
A, zgłodniał. <laughs> Jeśli masz organizację, która ma na przykład duży potencjał serca, tak jak masz człowieka, który ma mocne serce, to taka organizacja tym sercem może swoje działać. Nie?
Hmm.
Jeśli organizacja ma mocne podstawy, w ciele byłyby to nerki, to nie ma się czego bać, bo nerki są odpowiedzialne za strach. Mocne nerki sprawiają, że jesteś w stanie przyjąć na siebie dużą dozę niebezpieczeństwa i wyjść z tego ciała cało.
Mhm.
Jak masz mocną podstawę w korporacji, czyli takie jakby mocne nerki w organizacji, w korporacji, to jesteś w stanie po prostu wiele zdziałać przez tą pewność, że mało co ci zagraża, no nie?
To jest ciekawe to, co mówisz, bo, bo to jest dosyć modne chyba ciągle zagadnienie, te różne poziomy świadomości organizacji, różne kultury organizacyjne są bardziej modne teraz te zdecentralizowane, wiesz, samozarządzanie, czyli właśnie nie kontrola, tylko intuicja, czyli właśnie bardziej to, to, to serce i to tak trochę się wpisuje, nie? W tą taką globalną narrację o, o, o zmianie w ogóle nie cywilizacji, jak to nazwać, że świat zmierza w stronę decentralizacji i właśnie większej takiej intuicji niż kontroli.
Myślę, że jak najbardziej. Myślę, że gdyby małe grupy, które mają w sobie zaufanych członków, jakby pracowały w zorganizowany sposób, to mielibyśmy perfekcyjną sytuację.
Mhm.
Bo wtedy każda grupa ma swoje zasoby.
Mhm.
Jest tutaj zaufanie, które jest w sumie nieocenione, no bo wiesz, jak możesz kogoś kontrolować, a możesz mu zaufać, to zaufanie zawsze będzie bardziej wartościowe niż kontrola, nie? E, więc w tym przypadku no to by było piękne. I w sumie trochę to robią braterstwa, bo z tego, co ja w dalszym ciągu rozumiem, ideą braterstw jest to, żeby znać się w okolicach, znać się dosłownie w okolicach, czyli wiedzieć, kto co potrafi, kto co ma i po prostu tworzyć relacje.
Mhm.
I wyobrażam sobie, że nawet w najgorszej sytuacji, jeśli mam wokół siebie siedem rodzin, które znam, szanuję i których się razem wspieramy, to nie do końca potrzebuję więcej.
Mhm.
Nie? Jesteśmy sobie w stanie i zapewnić bezpieczeństwo.
To prawda, no, macie taki swój systemik, nie?
Mhm. Jeden się zajmuje zdrowiem, drugi jedzeniem, trzeci ma kury.
Jak masz jak siedem czakr, siedem rodzin, <laughs> siedem miast, wiesz, no pojechałem. Ja, ja, ja miałem takie właśnie spostrzeżenie, takie byłem trochę w szoku, jak teraz kręciłem w sądzie, było tam dużo członków braterstw, kilkanaście czy kilkadziesiąt osób i w pewnym momencie ja chciałem, wiesz, zrobić jakieś zdjęcie, czy nagrać z kimś film.
Perfekcyjnie.
Mówię, kogo ja mam poprosić, żeby tych ludzi, wiesz, ustawił, co teraz będzie się działo, że teraz, prawda, zaczynamy kręcić, ustawcie się w kolejce, a ja mówię, kurwa, nie, nie wiem, komu ja mam to powiedzieć, nie? Tu ktoś przyszedł, tam ktoś przyszedł, ja to zrobiłem, fajny materiał powstał i intuicyjnie czuję, że go zrobiłem, ale bez planu, nie? Nie było takiego planu i kogoś, kto mógłby mi to skoordynować w takiej sytuacji.
Mhm. To jak to zrobiłeś?
No zresztą powiedziałem, że będę teraz kręcił, a złapałem osobę, która gdzieś przyszła, a wiesz, później ktoś drugi przyszedł, no i na takiej zasadzie, nie?
Organicznie. Czyli tak organicznie, nie? I wtedy nie potrzebujesz jakiejś, jakiegoś zarządzania.
Organicznie. Ja wszystko tak robię praktycznie.
Wtedy nie potrzebujesz zarządzania, tego, żeby ktoś tam kimś rządził, nie?
Planujemy, czy sprawa się kończy o piętnastej, pięć po wychodzimy przed sąd, później macie pięć minut na papierosa, zaczyna Kuba, reszta czeka, przypinam mikrofony. No i...
To, to jest na siłę, nie? To jest na siłę i tak chyba działa system właśnie.
Tak.
A jak masz zaufanie i masz relacje, to wszystko się dzieje organicznie. Na zasadzie ktoś ma pomysł i nagle, wiesz, trzydzieści osób wstaje i mówi, o dobra, to ja zrobię to, ja zrobię to, ty zrobisz to, a my chodźmy przynieśmy tamto. I dużo szybciej to się
Ale zdarzają się błędy, zdarzają się jakieś niedociągnięcia, nie? Ale pytanie, co jest lepsze, zrobić coś nieidealnie, czy wiesz, ta, makabrować siebie, wiesz, różnymi obowiązkami, kontrolą, procedurą i faktycznie może się wykazać, że nic nie zrobimy, nie?
Czy w ogóle? <laughs> No wiesz, to można zobaczyć, ile kosztują urzędy. <laughs> A dokładnie.
To się nigdy nie kończy, nie?
A ile można osiągnąć po prostu robiąc.
Mhm.
Mam, jest taka ekipa w Gruncie Ruchu, yy, która kiedyś miała w Warszawie swoją salę, a teraz z tego co wiem, to mniej więcej budują sobie takie siedlisko yy, gdzieś na południu albo gdzieś w Czechach.
Mhm.
W każdym wypadku oni, potrafi, oni budują od tygodnia bodajże sobie salę yy, za pomocą wolontariatu. Ludzie przyjeżdżają, żeby sobie z nimi pobyć i pouczyć się tego, co oni robią, a oni razem w miarę, a w zamian za to oni się uczą też budowania i faktycznie budują sobie salę, nie? Faktyczną taką jakby wiejską salę do treningu. Ile byś potrzebował, żeby to zrobić w systemie, to jest, wiesz, kosmos.
To jest dla mnie coś w ogóle, dla mnie to jest w ogóle kosmos. Ja nie zdawałem sobie sprawy chyba z istnienia takich e, potrzeb. Może dlatego, że sam ich nie odczuwałem, właśnie żeby gdzieś jechać, coś zrobić, zbudować z innymi, nauczyć się e, jakiejś fizycznej roboty, tak? Ale na przykład widzę w Paprodziada, y, tam grupie y, Lovelasów po akademiach, że ta potrzeba jest y, mężczyzn spotykania się i budowania razem różnych siedlisk.
Na pewno jest to duży zasób. Myślę, że jak najbardziej. Myślę, że to w ogóle jest naturalna potrzeba, to po pierwsze, a po drugie jest niesamowicie sprawcza, bo wiesz, yy, mając układy w systemie, jesteś cały czas zależny od tego, czy coś się akurat nie sypnie. A mając w rękach umiejętność budowania domu, gdziekolwiek się nie znajdziesz, To jest wolność.
Mm, na takiej zasadzie nawet.
To jest wolność. Jak masz ekipę, która jest w stanie gdzieś pojechać, kupić ziemię i zbudować tam cokolwiek, to jest wolność. Nie? Jaką wolnością ma, jaką wolność masz pracując w budynku, w którym jak ktoś będzie miał zły humor, to ty nie będziesz miał co zjeść za trzy miesiące.
Mm.
Średnio.
To co? Nie, wiem, że w mieście to po dwóch dniach zaczyna się problem już. Jak nie ma prądu.
O, myślałem, że ja poleciałem, ale masz rację. <laughs> Dokładnie.
No. Po dwóch dniach zaczyna się panika i walka o zasoby. Nie?
Tak, więc ta niezależność tutaj jest w zasadzie ukryta w, właśnie w relacjach i w umiejętnościach, myślę. Jeśli, wiesz, jeśli wylądujesz bez niczego yy, na środku pola, <laughs> yy, to posiadając umiejętności chociażby nawigacji, budowy, możesz sobie zrobić schronienie i w sumie przetrwać, nie? Albo trafić gdziekolwiek, a to są umiejętności, których nikt ci nie zabierze.
Mm.
Ja myślę, że oni się mniej więcej tego tam uczą.
No jest, jesteśmy w takiej sytuacji, że, że w pewnym sensie e, stoimy przed wyzwaniem budowy wielu rzeczy na pustkowiu od podstaw. E, chyba najpierw zaczynając nawet od kultury jakiejś takiej, bo, bo jest dużo osób, które chcą dobrze na różne sposoby e, i nawet w tym, w tym antysystemie, wiesz, w tych ruchach niezależnych, wokół youtuberów rozmaitych, jest duża chęć działania niezależnie, duży sprzeciw wobec tego, co jest, ale właśnie ta kultura zarządzania, tego współdziałania realnie, to jest coś, nad czym chyba teraz pracujemy tak kolektywnie, że tak powiem, użyję takiego słowa w Polsce, nie? I dlatego tutaj każdy dobry przykład jest na wagę złota, który by faktycznie był zaabsorbowany przez nas jako taki ogół.
No, zdecydowanie. Zdecydowanie.
Pamiętam kiedyś Paweł Sroczyński, pierwszy w Polsce, tak chyba propagował mocno przez internet te kohabitaty słomiane i w ogóle kwestię kohabitatu jako, jako tako, nie? Że takie, takie wspólny habitat, nie? Czyli cooperation, bardzo fajne.
Mhm. Trochę współzależność, trochę z, y, zależność wspólna.
Tak, tak.
<laughs>
I to jest duży skok do zrobienia dla nas, wiesz, wyjście z miasta, nie? Bo okej, dużo jest osób, które gdzieś powiedzmy mieszkały na wsi, jakby mieszkały kiedyś w lesie, mają takie korzenie, tak? Ale wiele osób urodziło się już w miastach, w tych miastach się wychowało, w mieszkach miesta, mieszka, mieszkania wynajmują albo kupują, zlecają komuś i które nie liznęły nawet nigdy, wiesz, życia na łonie natury, na łonie, wiesz, jakichś pierwotnych takich właśnie habitatów wiejskich złożonych z pola, zwierząt, tak?
Mhm.
Z konieczności dbania o to mate- ma- materii. I dla mnie, na przykład jako takiej osoby, odnalezienie się właśnie w tym materialnym świecie jest trochę taką, nie powiem, czarną dziurą. Ja po prostu
Materi- mówisz o materialnym w kontekście y, przeciwstawienia do cyfrowego? Czy do systemowego?
do życia w mieście, gdzie wszystko jest, wiesz, intelektualne, tak? Nie ma konieczności fizycznej sprawczości takiej, może tam wyreperować w łazience coś to z maksimum, nie?
No tak.
A, a tutaj mówimy o budowie pieca, budowie, nie wiem, latryny, odpływu wody, zapewnienie, wiesz, jakiegoś źródła pożywienia, tak?
Mhm. No tak.
Czyli...
No to trochę pokazuje Formę i treść, nie? Jaką formę może ubrać y, robienie czegoś potencjalnie, nawet dobra, dobrze płatna praca, prawda?
Mhm.
Yy, nie wiem, zarządzająca. Yy, jak menadżer dobrze zarabia, jak podejmuje decyzje, a jak to wszystko pryska, jak tylko okazuje się, że nie trzeba zarządzać ludźmi, bo oni sami się organizują, każdy wie, co robi. Yy, tutaj nie trzeba menadżera, nie? Więc yy, masz rację, to jest w ogóle totalnie inny świat. Yy, Wręcz przyszło mi do głowy, że w zasadzie życie w mieście jest takie trochę wynaturzające, bo to jest odejście od natury, nie?
Mhm.
Yy, Zobacz, że tak mi się wydaje przynajmniej, że dużo osób, które już jakby osiągną to, co mają ambicje osiągnąć w ciągu życia w mieście, yy, niechętnie uciekają poza miasto, żyją w naturze właśnie, w spokoju, nie?
Mhm.
Budują sobie swoje gospodarstwo, yy, kupują sobie kilka kurek i to im daje szczęście.
Mhm.
I jednocześnie niezależność, bo w sumie mając kurki już nawet <laughs> dajesz sobie radę jako tako, z tego co się orientuję przynajmniej.
Nie, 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 nie wiem, czy, czy grałeś w takie gry typu, nie wiem, Settlers, Age of Empires, Cywilizacja?
Nie. A ja nigdy nie byłem growy, szczerze mówiąc.
Nie byłeś grał.
Moją ostatnią grą, którą grałem, to było RuneScape i to było dawno, dawno temu. <laughs> Ale tam też w zasadzie głównie chodziło o to, żeby znaleźć sobie sposób na y, pozyskiwanie jakiegoś dobra.
To
Ja wtedy pamiętam, rąbałem jewy <laughs> i po prostu chodziłem je sprzedawać.
drewno.
Eee, I w sumie miałoby to sens, więc myślę, bo ty mówisz o Age of Empires, to chodzi o jakby już tworzenie potęgi, można powiedzieć, imperium, prawda?
No chodzi o jakby budowę kolejnych tych e, warstw, że najpierw zapewniasz drewno, złoto, materiały ludzi, później szkolenie ludzi, później akademię, później uniwersytet, później ośrodki badawcze i w wyniku tego masz, nie wiem, fuzję nuklearną i już nie musisz palić drzewa, tylko masz reaktor, wiesz, atomowy, nie, na przykład, nie?
Okej, nie, no to super.
Czy jest taki, e, tego typu ścieżka ewolucyjna. Ja jestem wielkim fanem wynalazku miasta, ale w takiej koncepcji idealistycznej, nie? Że miasto jako zwornik myśli, zwornik idei, tak? Tylko w obecnych czasach prawdopodobnie da się substytut tego osiągnąć, wiesz, nie wychodząc z lasu.
Jakby to była wioska w lesie. Yy,
Ale też przez, wiesz, łączność sieciową, nie?
tak. Ja w zasadzie uważam, że postęp cywilizacyjny jest jak najbardziej spójny z y, życiem w naturalny sposób. Yy, chociażby kinezjologia, którą się zajmuję, ma pięćdziesiąt lat. Ona po, około pięćdziesięciu, tak.
pięćdziesiąt tylko.
W latach chyba pięćdziesiątych właśnie jakby powstała, powstały podwaliny, czyli ta kinezjologia stosowana. Yy, więc ja jestem totalnym zajawkowiczem, jeśli chodzi o wynalazki, jeśli chodzi o technologię i, i motoryzację i tak dalej. Yy, z tym, że to nigdy nie powinno stać w sprzeczności z życiem, prawda?
Mhm, mhm.
Jeśli korporacja nie służy życiu, to nie powinna zajmować, nie powinna być takim Nie warto z nią inwestować, może tak, nie?
No to jest jakiś taki, wiesz, no, no, nowotwór, który ma tylko funkcję, wiesz, kum-, kumulacji, nie? I jakby łamania różnych algorytmów właśnie w tym, w tym celu. Ale właśnie nie chciałbym jeszcze iść w tym kierunku, bo zacząłeś właśnie, dotknąłeś tego tematu tej kinezjologii, że ona jest nowa, ale ona jest bardzo ciekawa, bo ona jest nowa, ale ona bazuje na wiedzy sprzed tysięcy lat. I, i to jest ciekawe połączenie.
Tak. Zdecydowanie. I chyba dlatego ona jest tak naprawdę mocna.
Mhm.
W gruncie rzeczy kinezjologia bazuje na teście mięśniowym, a test mięśniowy to jest po prostu sposób na ujawnienie stresu. Potem okazało się, że są w zasadzie całe
Rozłączyć tych palców, to może
Mhm.
nie nauki.
oznaczać, że masz, że te dwa mięśnie są po prostu nie w pełni sprawne.
Medycy- tradycyjna medycyna chińska to jest w sumie system, który tłumaczy mnóstwo zależności i po prostu można go wy- wykorzystać do tego, żeby sprawdzać, czy gdzieś jest stres, czy go nie ma.
Jeśli są nie w pełni sprawne, to są w stresie. A ze względu na to, że w zasadzie czterdzieści dwa mięśnie mamy na ten moment połączone z narządami, z meridianami, to wiemy, że akurat te dwa mięśnie są odpowiedzialne za stan trzustki.
No i kinezjologia w gruncie rzeczy, wykorzystując tą
Aha.
I można by, można by pomyśleć,
medycynę chińską, po prostu stara się połączyć wątki, połączyć kropki i zrównoważyć
Że trzustka jest zestresowana.
stan takiego stresu, że twoja trzustka jest w jakiegoś rodzaju stresie.
A żebyśmy nie byli w abstrakcji, załóżmy, że mam rękę swoją.
Mhm. Można by to y, sprawdzić w taki, w taki sposób, żeby postarać się ją zrównoważyć.
Co na bazie kinezjologii możesz z mojej ręki prze-, przeanalizować na bazie, nie wiem, moich mięśni?
Wiesz co, tak sobie nic, chociaż w gruncie rzeczy masz tutaj
Yy, na przykład właśnie trzymania jakiegoś
Mhm.
dwa mięśnie,
punktu, jeden i drugi,
Mhm.
Czy ja pamiętam punkty do...
czyli zginacz i przeciwstawiasz zginacze kciuka. Jak sobie połączysz te dwa palce
A w zasadzie, zobacz,
Mhm.
i utrzymasz te palce,
można spróbować wymasować po prostu te dwa mięśnie.
No. Mhm.
a ja postaram się je rozłączyć, to jak będziesz miał dużą trudność, żeby mi nie pozwolić, to oddziaływanie jest
To też przez to, że te mięśnie są połączone już z narządem,